Jest takie schody. DuoLife to nie tylko fantastyczne produkty, które działają pozytywnie na nasze zdrowie, ale przede wszystkim DuoLife to także biznes, który daje duże możliwości, ponieważ mamy nie tylko plan marketingowy, który pozwala nam na generowanie dodatkowych dochodów każdego miesiąca, ale również mamy całą masę dodatkowych programów motywacyjnych. Jednym z takich programów motywacyjnych jest program DuoLife Founders Club, gdzie możecie skorzystać z luksusowego katamaranu DuoLife i podróżować tym katamaranem pomiędzy różnymi pięknymi miejscowościami, na przykład w Chorwacji. Dzisiaj jesteśmy w takiej miejscowości, która nazywa się Hvar i przybyliśmy do fantastycznego portu. Zresztą chodźcie, pokażę wam, w jaki sposób to wygląda. Więc każdego wieczoru będziecie w innym miejscu. Czasami spędzamy wieczór właśnie i cały dzień w takim porcie, czasami jest to jakaś piękna zatoka. Zresztą zobaczcie, cała załoga tutaj naprawdę przygotowała to w fantastyczny sposób. I chciałbym wam pokazać, jak ta jednostka wygląda w różnych miejscach, więc chodźcie za mną. Tutaj już czeka na nas śniadanie za chwilę. Kucharz przygotuje, poda nam pięknie przygotowane, naprawdę rewelacyjne śniadanie. Jestem pod wielkim wrażeniem. Uwielbiam tutaj się stołować. Mamy śniadania, mamy lunchy, czasami kolację, a teraz zobaczcie, jak to wygląda na górze. I tutaj na górze znajduje się miejsce, gdzie pływa kapitan. Tutaj mamy stery, można sterować z prawej albo z lewej strony. Wszystkie tutaj urządzenia pokładowe pokazują nam, w jakim miejscu się znajdujemy. A z przodu można odpocząć. Mamy tutaj takie fajne miejsce, gdzie można poleżeć, poopalać się podczas rejsu. I co jest fajne, katamaran jest zasilany nie tylko silnikami diesla, ale również ma żagle. Więc kiedy jest ładna pogoda, kiedy wieje wiatr, to główną siłą napędową tej jednostki jest właśnie wiatr, więc jest cisza, spokój, bardzo fajny, przyjemny wiatr wieje i rejs jest naprawdę relaksujący. Pod pokładem znajdują się nasze pokoje, gdzie Mamy kilka pokoi, jest ich chyba 6. Każdy z nich ma własną łazienkę, własny prysznic, bardzo wygodne łóżko. Więc wszystko jest przygotowane z myślą o jakości, z myślą o luksusie, o wypoczynku i o tym, żeby smakować życie. Tak samo jak smakujemy nasze fantastyczne produkty. Tędy chyba płynie paliwo tutaj do baku. I jaki bak jest na tej jednostce?
Nie?
Ile tam litrów się mieści?
Dwa razy po 650 litrów.
Czyli 1300 litrów.
To mamy jeden 650 litrów, 1300 total, no.
1300 litrów. I to jest olej napędowy taki jak do samochodu normalny?
Normalny diesel, tak, no.
No to trochę trzeba zatankować.
Trochę trzeba tutaj.
<laughs> Leci tak samo jak z auta, czy szybciej?
Trochę wolniej. Dzisiaj spalaliśmy przy 7,5 węzłach i mniej więcej 15 litrów na godzinę. Nie tak, że tak, na dwa silniki, nie?
To nie jest tak dużo. Całkiem przyzwoicie. Ale jeżeli jest żagiel, to mniej wtedy spala?
Tak, pomaga przy spalaniu, no albo w ogóle można zupełnie wyłączyć.
Okej, jak jest wiatr. To jest Cezary, nasz kapitan. Teraz gdzie będziemy płynąć?
Niedaleko tutaj zaraz wypłyniemy sobie z gminy, tak, tu mamy kilka zatoczek, sobie wbijemy się w fajną zatokę zaraz.
Na tą zatoczkę, tak? Aha. Super, bardzo fajnie. I za chwilę dopłyniemy do Splitu, który znajduje się już tam całkiem niedaleko, a tymczasem zobaczcie, jak to wygląda na przednim pokładzie. W tej chwili płyniemy na żaglu, który tutaj możecie zobaczyć, więc zużycie paliwa takiego jachtu jest dużo mniejsze, ponieważ nie korzystamy tak mocno z silników diesla, a wykorzystujemy po prostu wiatr jako siłę napędową. Dzięki temu na pokładzie jest trochę ciszej, można posłuchać szumu fal, morza. Cześć Norbercie, skończyłeś medytację? Jak było? W takim miejscu idealnie, co? W takim fajnym miejscu można sobie popłynąć, odpocząć, poczuć przede wszystkim wiatr we włosach. To jest bardzo ważna sprawa. <laughs> Zobaczcie, można zobaczyć sobie, jak wygląda wszystko pod katamaranem tam na dole. Tutaj pod spodem są wszędzie kabiny, gdzie są nasze pokoje, w których mieszkamy. Z tamtej strony znajduje się główny salon z kuchnią. Tutaj u góry jest mostek, gdzie w tej chwili kieruje nasz kapitan Cezary, który prowadzi nas przez kręte fale i wyboje morskie. <laughs> To co, panowie, płyniemy? <clears throat>
Tak jest.
Okej.
Nie płyniesz sam?
Jaką prędkość to rozwija maksymalnie?
Zależy od warunków, ale gdzieś około 60 na godzinę.
No, delikatnie rzuca!
Ja nie czuję się dobrze, ja czuję się bardzo dobrze, a nawet perfekcyjnie i powiem wam dlaczego. No właśnie dlatego, że czuję się dobrze.
DuoLife daje możliwości w wielu różnych perspektywach. Nie tylko jeżeli chodzi o zdrowie, jeżeli chodzi o poprawianie swojej kondycji, jeżeli chodzi o poprawianie funkcjonowania swojego organizmu, ale również możesz zadbać o swoje zdrowie finansowe. A kiedy już zadbasz o to zdrowie finansowe, to następnym elementem jest twoje zdrowie mentalne. A o zdrowie mentalne możesz zadbać wtedy, kiedy nie tylko pracujesz, nie tylko działasz, nie tylko wypoczywasz, ale kiedy również zwiedzasz naprawdę fantastyczne miejsca, kiedy możesz przebywać w towarzystwie rewelacyjnych ludzi, z którymi spędzanie czasu jest wielką ucztą intelektualną, ponieważ możesz z nimi porozmawiać, możesz nauczyć się jakichś nowych rzeczy, zdobyć jakieś nowe informacje, spędzić czas w takich miejscach, w których twój umysł pracuje na zupełnie innych zasadach. Kiedy wczoraj byliśmy w zatoczce, to w tej zatoczce była totalna cisza. Kiedy wyłączyliśmy silniki wieczorem i wyłączyliśmy światła, dało się po prostu czuć przyrodę. Było słychać dźwięki różnych zwierząt, było słychać szum wody, było czuć zapach cedru, bo akurat nocowaliśmy w takim miejscu, gdzie dookoła były lasy cedrowe, więc to są naprawdę niesamowite doświadczenia. Dlatego zachęcam wszystkich do tego, żeby tak pracować i tak działać, żeby móc korzystać właśnie z takich programów jak między innymi właśnie program DuoLife Founders, gdzie oprócz tego, że zbudujesz swój biznes, dodatkowe dochody, kiedy masz już stabilną organizację, to jeszcze dodatkowo możesz korzystać z takich fantastycznych miejsc i sytuacji.